W fizyce do wyznaczania odległości w Układzie Słonecznym bardzo często używa się takiej jednostki jak jednostka astronomiczna. Cóż to takiego? Otóż odległość między Słońcem a Ziemią wynosi 150 milionów kilometrów. Fizycy umówili się, że właśnie taka odległość, odległość Ziemia-Słońce, to będzie tak zwana jedna jednostka astronomiczna. Odległości do innych ciał w Układzie Słonecznym są bardzo często przeliczane właśnie na jednostki astronomiczne. Ile razy dalej niż Ziemia-Słońce znajduje się jakiś obiekt. W zadaniach jednostkę astronomiczną bardzo często przedstawiamy w notacji wykładniczej. Skoro odległość jednej jednostki astronomicznej to inaczej 150 milionów kilometrów, możemy zapisać to w ten sposób, albo inaczej 1,5 razy 10 do potęgi ósmej kilometrów. Gdybyśmy tę samą odległość potrzebowali w zadaniu w metrach, mamy 1,5 razy 10 do potęgi 11 metra. Rozwiążemy teraz jedno przykładowe zadanie. Oblicz odległość w kilometrach między Jowiszem a Saturnem. Wiemy, że Jowisz znajduje się na orbicie bliższej Słońcu niż Saturn. Odległość Jowisza od Słońca wynosi 5,2 jednostki astronomicznej. Natomiast odległość wynosi 9,55 jednostki astronomicznej. Odległość między Jowiszem a Saturnem, ta najmniejsza odległość, wynosi 4,35 jednostki astronomicznej. Wystarczy od 9 jednostek astronomicznych odjąć tą odległość Jowisza, czyli 5 jednostek. Teraz musimy zamienić jednostki astronomiczne, te 4,35, na kilometry. Wiemy, że jedna jednostka astronomiczna to inaczej 1,5 razy 10 do potęgi ósmej kilometra. My tych jednostek astronomicznych mamy 4,35. 4,35 AU to naszych kilometrów x.
Rozwiązujemy taką proporcję. X to się równa, kreska ułamkowa, przekątna z x, czyli w mianowniku mamy 1 AU, druga przekątna, czyli w liczniku mamy 4,35 AU razy 1,5 razy 10 do potęgi ósmej kilometra. Skracamy jednostki astronomiczne, wystarczy pomnożyć teraz te dwie liczby. X równa się 6,53 w zaokrągleniu do dwóch miejsc po przecinku. Oczywiście razy 10 do potęgi ósmej kilometra. To jest odległość, ta najmniejsza odległość pomiędzy Jowiszem a Saturnem wyrażona w kilometrach. Gdybyśmy potrzebowali tę samą odległość tylko w metrach, wtedy nasz x by wynosił 6,53 razy 10 do potęgi 11 metra. Jedno zadanie dla poćwiczenia. Oblicz odległość między Ziemią a Marsem w kilometrach i w metrach. Chodzi oczywiście o tą odległość najmniejszą. Średnia odległość Marsa od Słońca wynosi 1,52 jednostki astronomicznej. Odległość Ziemia-Słońce to jedna jednostka astronomiczna. Odpowiedź do zadania znajdziesz w komentarzu pod tym filmem.